Cześć kochani! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać makijaż oczu, a właściwie będziemy malować jedno oko, żeby pokazać Wam różnicę, bo często mnie pytacie o makijaż właśnie taki powiększający oko i też jak ja mam taki makijaż, to też bardzo dużo miłych komentarzy od Was słyszę, też w wiadomościach prywatnych do mnie piszecie i pomyślałam, że wprawdzie to się gdzieś tam już przewijało trochę w różnych filmikach, ale chciałabym Wam tak dzisiaj pokazać tak dokładnie, krok po kroku, jak ja wykonuję taki makijaż. Jest to makijaż, który, w którym ja się najlepiej właściwie czuję, który też najczęściej wykonuję. Ja nie mam zbyt dużych oczu, dodatkowo mam trochę opadającą powiekę. Też ta moja część ruchoma oka nie jest taka zbyt wyraźna i dość sporo jest tej części, że tak powiem, nieruchomej, <laughs> jakkolwiek to brzmi. I dlatego gdzieś tam jakby, żeby to wszystko zrównoważyć, no to właśnie staram się ten makijaż zrobić tak, żeby poniekąd, że tak powiem, oszukać troszeczkę, poprawić to, co mi się nie do końca może podoba, albo po prostu wydobyć to, co bym chciała. No i dzisiaj chciałam Wam pokazać właśnie, pomyślałam sobie, że właśnie pomaluję tylko jedno oko, bo wtedy będzie tak fajnie widać tą różnicę. Będziecie widzieć, jak poszczególne elementy, jak będę nakładać cienie, jak to krok po kroku wygląda i jak to wpływa na jakby zmianę takiego optycznego wyglądu, e, jeśli chodzi o nasze oczy. Także jeśli coś takiego Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Ok, ja już mam tutaj zmatowiony łuk brwiowy e, cielistym cieniem i teraz przejdę sobie do paletki Zoeva, czy Zoeva, jak kto woli. E, I tutaj mamy takie, to jest ta mniejsza wersja tej paletki. I tutaj mamy zarówno te cienie matowe, jak i błyszczące. Bardzo lubię tą paletkę i bardzo Wam polecam. Ja sobie zacznę od tego cienia. To jest taki mm, rudawy brąz, tak bym go określiła. I ja dzisiaj raczej nie będę jakoś bardzo szaleć z kolorami, bo bardziej chciałabym Wam pokazać, jak nakładać te cienie, znaczy jak ja je po prostu nakładam tak, żeby osiągnąć taki efekt, jaki mi się podoba, i gdzie nakładać matowe, gdzie błyszczące.
niż tutaj, żeby gdzieś tam bardzo szaleć z kolorami, chociaż wiecie, że lubię, ale dzisiaj tak bardziej klasycznie, chociaż może nie całkiem, ale zacznę sobie od właśnie tego cienia i na początek będę nakładać go takim mniejszym pędzelkiem, bardziej precyzyjnym i nałożę go sobie w zewnętrzny kącik oka, tak mniej więcej do połowy, taki może troszeczkę mniej niż połowę oka. Tutaj mniej więcej jest to miejsce, gdzie ja czuję, że mam już tą kość jakby, bo przy właśnie takiej powiece jak moja to nie jest tak to miejsce, gdzie się załamuje do końca, tylko tutaj to załamanie należy jakby na nowo troszkę stworzyć, więc mniej więcej do tego miejsca, a za chwilkę będę to jeszcze rozcierać. I nałożę ten cień również na dolną powiekę. I na razie tak, tą dolną jeszcze się później zajmę, ale na razie tak mniej więcej do połowy już na tym etapie sobie nałożę ten cień. I ja nakładam te cienie tak mniej więcej, można powiedzieć, że takie troszeczkę V, oczywiście nie jakieś idealne od linii, ale taki V czy taki trójkącik, no nie wiem jak, jak to lepiej określić, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. I już na tym etapie nakładania tego cienia staram się delikatnie jakby te krawędzie już rozcierać, delikatnie tu blendować. Oczywiście zaraz jeszcze będę to poprawiać innym pędzelkiem, natomiast jakby już nakładając cienie, zawsze starajcie się od razu je lekko rozcierać. Przynajmniej to ja to tak, taka moja rada, ja to tak zaobserwowałam, że czasem właśnie niektóre osoby tak nakładają cień dość kanciasto i później w zależności od cienia, w zależności od bazy, jaką macie i jak to Wam się tam mocno przyklei, czasem jest trudno to tak dobrze i ładnie rozblendować, jakby się chciało. Zwłaszcza jeśli nie macie dużej wprawy, to ja zresztą zawsze Was zachęcam do tego, żeby nałożyć sobie kilka razy, dołożyć tego cienia, nałożyć najpierw trochę, rozetrzeć. Owszem, to zajmuje może więcej czasu, ale jeśli nie macie takiej, wiecie, pewnej ręki, to lepiej nie ryzykować. A poza tym to już też zależy, że tak powiem, od upodobania.
Ja na przykład nie lubię później, nie lubię robić jakichś takich, wiecie, obsypek pod okiem za bardzo. Może kiedyś mi się zmieni, nie wiem, <laughs> może zacznę, ale na ten moment wolę sobie właśnie dołożyć tego cienia niż pakować od razu dużo i później gdzieś tam to usuwać i tak dalej. Także coś takiego mniej więcej na początek robię i sięgam po taki większy pędzelek. I teraz będę to rozcierać. Na początku tak sobie delikatnie rozcieram wszystkie granice, nawet takim całkiem czystym pędzelkiem. A później jakby biorę ten sam cień, tak w niewielkiej ilości, bo wtedy jeszcze sobie jakby lepiej jestem w stanie to wszystko rozetrzeć taką małą ilością cienia i po prostu rozblendowuję sobie wszystkie krawędzie. Jeśli chodzi o to blendowanie, to wiecie, to jest tak, że tutaj można właściwie bez końca, mm, zawsze się jeszcze znajdzie, a jeszcze tu można rozetrzeć, jeszcze tu można czegoś dołożyć i to można się tak bawić i bawić, a nie zawsze mamy na to czas. Ja też nie jestem jakimś mistrzem tego blendowania i nieraz mam sama do siebie zastrzeżenia, że tak powiem, albo czasem właśnie nie mam na tyle czasu, żeby było tak, jak ja bym sobie tego życzyła. Natomiast no po prostu tak, żeby jakby Wam się to podobało, do tego momentu gdzieś tam należy rozcierać te cienie, aż ten efekt będzie dla Was taki zadowalający. Jeśli macie jakąś taką ważniejszą okazję zwłaszcza, to warto sobie też tak w różnym świetle zobaczyć, bo e, czasem wiecie, przy takim naturalnym wygląda to trochę inaczej, przy takim świetle sztucznym, zwłaszcza mocnym, też troszeczkę inaczej. Ja ogólnie em, jakby staram się zazwyczaj malować przy takim świetle, przy jakim później będę. Oczywiście mam na myśli jakieś takie większe e, okazje. Czyli jeśli gdzieś tam, nie wiem, idę się spotkać gdzieś w plenerze, no to staram się raczej przy naturalnym świetle pomalować. Natomiast jeśli wiem, że będę na sali, przy jakichś dużych światłach, to albo się maluję przy takim świetle, albo ewentualnie nawet jeśli się maluję przy takim bardziej naturalnym, to później idę, że tak powiem, na poprawki do takiego sztucznego światła, no bo wiem, że po prostu w takim świetle wszyscy mnie będą widzieć, taki, w takim świetle będzie się prezentował ten makijaż. I teraz jak już mamy w miarę wyblendowane, to przechodzę sobie do paletki Maxineczki i tutaj sięgnę po ten ciemny brąz i będę chciała przyciemnić delikatnie ten zewnętrzny kącik.
Bo jednak jak mamy tylko ten cień, to tak brakuje czegoś w tym makijażu. I tutaj już jakby się staram też tak podkreślić bardziej to załamanie, czyli tutaj, gdzie, tak jak Wam wspomniałam, tak jak dotkniecie, to jest ta kość, to tutaj właśnie się staram nakładać ten cień, tak żeby z daleka optycznie moja ruchoma powieka kończyła się w tym miejscu, gdzie nałożę ten ciemniejszy cień. Nie w tym miejscu, gdzie się załamuje, tylko właśnie tutaj, gdzie ja sobie modeluję tą powiekę. I tutaj podobnie też takim V, takim trójkątem właśnie maluję, tylko już nie wyciągam tego cienia tak daleko i również delikatnie tutaj wchodzę na tą dolną powiekę. Na razie tak się nią za bardzo nie przejmuję, bo jeszcze do niej oczywiście wrócę. I tutaj również nakładając ten ciemniejszy cień, staram się go od razu rozetrzeć, zwłaszcza że im ciemniejsze są cienie, tym mm, trzeba być bardziej ostrożnym i tym łatwiej mm, o nie rozblendowanie, bez sensu, tym trudniej rozblendować, o tak miało być. Tym trudniej jest właśnie je rozetrzeć i tak, żeby one ładnie wyglądały, żeby nam się nie porobiły jakieś plamy. I tym bardziej nam to nie ujdzie na sucho, bo przy jakichś takich, wiecie, delikatnych, cielistych cieniach, no to nawet jak tam gdzieś, nie wiem, coś nie wyjdzie, coś jest nie tak, to to się aż tak nie rzuca w oczy. Natomiast im ciemniejszy, im bardziej wyrazisty cień, tym bardziej to będzie widoczne, że coś poszło nie tak. I znowu wracam do większego pędzelka i również z bardzo niewielką ilością tego brązu, bardzo niewielką, będę sobie go jeszcze tak lekko rozcierać. Ja też często korzystam przy malowaniu z chusteczki, nawet tutaj na dole też mam taką, w którą delikatnie czasem wycieram pędzelek, jakoś tak nie strzepuję tego nadmiaru, tylko właśnie delikatnie dotykam tej chusteczki, żeby nie mieć aż tyle produktu na pędzelku i żeby mieć większą kontrolę. Ale to już jakby wszystko zależy od Was, jak Wam się, jak Wam jest wygodniej. Ja Wam mogę powiedzieć, jak ja to robię, może coś z tego Wam się spodoba i nie wiem, wprowadzicie u siebie i akurat Wam przypasuje. Natomiast, no tak jak mówię, każdy ma jakieś swoje sposoby, które mu najlepiej odpowiadają.
Jeśli przy tym nakładaniu tego brązu stwierdzacie, że trochę jest na przykład go za dużo, to możecie spokojnie wrócić jeszcze z tym wcześniejszym cieniem. A ja wiem, że to jest trochę pochłaniający czas i to jest taka zabawa, no ale tak to, tak to wygląda zazwyczaj, że jak chcemy, żeby to wyglądało ładnie, no to ciężko zrobić to bardzo szybko. Chociaż są tam pewne, pewne makijaże, które, jak Wam czasem mówiłam, właśnie nałożenie jakiegoś mm, cienia w płynie, który nam sporą sprawę załatwia. Natomiast jeśli chcemy tą powiekę trochę wymodelować i rzeczywiście to oko powiększyć, no to już chwilę czasu więcej potrzeba. I też e, takie przeplatanie tych cieni e, powoduje, że one się e, jeszcze lepiej ze sobą jakby łączą, mieszają i, i wygląda to jeszcze lepiej. I ja jeszcze tak naprawdę minimalnie nałożę sobie tego czarnego cienia. W sumie nawet już na tym etapie jest ok, bo jest przyciemnione, ale tak jeszcze troszeczkę, tak już naprawdę tutaj tylko w samym zewnętrznym kąciku. I myślę, że już na tym etapie widać sporą różnicę między jednym okiem a drugim. I teraz przejdźmy do błysku. I tutaj mam paletkę z Essence. Ja robiłam dla Was test tej paletki i miałam takie mieszane uczucia. Zresztą jeśli nie widzieliście, to tutaj Wam zostawię w proponowanych. Natomiast powiem, że korzystam z niej, nie ze wszystkich cieni, ale jest tu między innymi cień, z którego najczęściej korzystam. A nawet widać na nim największe zużycie. Jest to ten cień. Bardzo się z tym cieniem akurat polubiłam. I właśnie mam zamiar go nałożyć. I ja sobie tutaj go, żeby tak jeszcze fajnie go wzmocnić, żeby mi się też utrzymał, bo ja też będę dzisiaj wychodzić, to nałożę sobie go na ten klej z N Y X-a. I jak nakładam ten klej, to też się od razu staram, żeby tak jakby go, wiecie, troszkę rozetrzeć tutaj granice, gdzie już go nie będę nakładać, między tym, gdzie jest klej, a gdzie go nie ma, żeby ten cień też mógł się nam ładniej przykleić. I teraz będę na to nakładać właśnie ten cień. Bardzo ładny cień, bardzo mi się podoba.
O, i nakładam go oczywiście zdecydowanie wyżej niż by wskazywało moje załamanie powieki. Czyli znowu tak jakby optycznie tutaj powiększam, żeby z daleka wyglądało, że ta moja ruchoma powieka kończy się gdzieś tutaj, tak? I wtedy te proporcje są lepsze, tak? No bo jak ona się kończy tu, tutaj tyle tej ruchomej powieki, no to to tak, wiecie, nie do końca wygląda i też właśnie pomniejsza nam wtedy te oczy. A tak dodatkowo właśnie nałożenie tutaj e, takiego błyszczącego cienia, a on się przepięknie błyszczy, powoduje, że to odbija światło i jeszcze bardziej właśnie to oko powiększa. Zobaczcie, moim zdaniem to robi naprawdę genialną robotę. I ja też nie będę tutaj dzisiaj kombinować z jakąś bardzo dużą ilością cieni. Kilka ich jest, natomiast, bo możemy jeszcze więcej kolorów dodać i tak dalej. Natomiast staram się Wam pokazać taką w miarę najprostszą wersję takiego makijażu, żeby tutaj jakoś za bardzo nie komplikować, a jednocześnie Wam pokazać, co właśnie nam będzie ładnie powiększać to oko. I teraz jeszcze jak coś nam tam, nie wiem, za daleko na przykład wyszedł ten błyszczący cień, to możemy sobie wrócić do tego, troszkę dołożyć. To już jest wszystko kwestia tego, na ile mamy czasu, na ile chcemy się pobawić i, że tak powiem, dopracować sobie. I też te cienie nam się tutaj fajnie łączą i właściwie sam nam wychodzi trochę, mam nadzieję, że będzie to widoczne, trochę trzeci cień jakby na środku powieki, który powstaje z połączenia tego matu i błysku. I zanim jeszcze przejdę do dolnej powieki, to jeszcze sięgnę sobie po taki jasny brąz, ciemny beż, nie wiem do końca jak ten kolor określić. Już wezmę go na taki bardzo, bardzo delikatny pędzelek, żeby nie przesadzić z ilością. I tutaj jakby tą górną granicę jeszcze sobie delikatnie rozblenduję i połączę tak, żeby nam tutaj nie było żadnego brzydkiego odcięcia, żeby to wszystko, wiecie, tak płynnie po prostu przechodziło. Teraz przejdę już do dolnej powieki i mam wrażenie, że niektóre osoby w ogóle albo o niej zapominają, albo traktują ją trochę po macoszemu. A mm, ja Wam już nieraz o tym mówiłam, że warto o niej pamiętać, że tak powiem. I tutaj pomyślałam, że nałożę sobie ten cień, taki brąz z lekko złotymi drobinkami.
Ale może jeszcze sobie zmoczę pędzelek i nałożę go na mokro, żeby był taki bardziej intensywny i przy okazji bardziej trwały. I nałożę ten cień, nigdy nie wiem, jak Wam pokazywać malowanie dolnej powieki. Bym musiała chyba mieć lusterko tam, <laughs> żeby, żeby to dobrze pokazać. A może rzeczywiście nawet je tak sobie, o, wezmę do ręki, żeby było lepiej widać. I nakładam ten cień tak praktycznie do kącika, praktycznie na całą dolną powiekę. Oczywiście staram się jakoś tam nie przesadzać, ale też ym, nie ma co się tak bać tej dolnej powieki. E, I ona też powinna być tak e, konkretnie zaznaczona. E, nie mówię, że nie wiadomo jak nisko, bo to też zależy od Waszej budowy oka i od tego, jak mocno ją macie zaznaczoną. Natomiast no tylko samo, przy samej linii rzęs to jednak jest troszeczkę za mało. Zobaczcie, jak wiele zmienia właśnie tutaj ta dolna powieka. Ona sprawia, że to oko po prostu zaczyna się tam, gdzie zaczyna się cień, tak jakby. Więc no, moim zdaniem naprawdę tutaj warto o niej nie zapominać. I jeszcze też poprawię troszeczkę sobie tym cieniem, który używałam w zewnętrznym kąciku. Tutaj właśnie taką mieszankę stworzę. I w zależności a, możecie też trochę poprawić, jeśli widzicie, e, że ten ciemny cień, który tutaj nakładaliśmy też u góry, że tutaj jest go trochę za mało, to jak najbardziej możemy też jakby dobrać troszkę tego cienia. I tak już wtedy ja go nakładam sobie nie po całości, nie po całej tej dolnej powiece, tylko tak na mniejsze pół, <laughs> nie ma mniejszej połowy, ale na taką jed-, jedną trzecią, o, coś takiego. A na sam wewnętrzny tutaj kącik nałożę troszkę rozświetlacza z Maka. On jest taki, mm, delik-, no może nie aż taki delikatny, ale nie daje jakiegoś takiego bardzo mocnego błysku, ale moim zdaniem wygląda super. A już tego błysku tutaj mamy, więc już też nie chcę przesadzać. Myślę, że on fajnie uzupełni. On też nie ma jakiegoś, e, mocnego koloru, Więc się tutaj wpasuje, że tak powiem. I oko mamy prawie skończone. Jeszcze zostanie nam kreska i rzęsy. Natomiast zanim do niej przejdę, to jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja czasem tutaj jeszcze sobie o tak rozcieram, żeby, jakby wiecie, jeszcze ładniej to tutaj nam zanikało. To właśnie takim bardzo delikatnym pędzelkiem. Jeśli chodzi o kreski, to jak wiecie, ja rzadko je robię i raczej wolę po prostu przyciemnić trochę tą, tą linię przy, przy rzęsach. I teraz też mam tak zamiar zrobić, czyli sięgnę znowu po ten czarny cień oraz taki pędzelek jak do brwi właściwie, taki skośny. I po prostu sobie delikatnie przyciemnię i wtedy nie będzie nam tu nic obciążać tego oka, a jednocześnie będziemy mieć tutaj zagęszczone te rzęsy. Jeszcze zapomniałam, że cielistą kredkę też możemy sobie nałożyć na linię wodną. Ona też tutaj świetnie się sprawdzi w roli takiej powiększania oka. No i teraz już pozostaje nam przejść do rzęs. I tutaj mamy dwie opcje: albo mocno podkręcić sobie i fajnie wytuszować rzęsy, albo przykleić sztuczne. Ja na co dzień, głównie też ze względu na to, że się spieszę do pracy, to raczej nie przyklejam rzęs, ale dzisiaj zrobimy tą wersję taką full, czyli przykleję zaraz rzęsy, bo one też nam sporo dają. I przykleiłam rzęsy i tak wygląda skończony makijaż jednego oka. Jeszcze się tak troszkę odsunę, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda z odległości takiej, wiecie, jak nas normalnie ktoś widzi. Moim zdaniem różnica jest ogromna i jakby każdy z tych poszczególnych elementów ma na to wpływ. To, że tutaj damy jasny cień, że przeciągniemy te cienie wyżej, że pomalujemy tą dolną powiekę, to wszystko składa się na to, że ten makijaż się prezentuje tak i powiększa nam to oko. I tak jak wspomniałam, rzęsy na pewno też robią sporą robotę, ale nawet jeśli byśmy wytuszowali po prostu mocno swoje rzęsy, fajnie podkręcili zalotką, wytuszowali dobrym tuszem, to też będzie to robić sporą robotę. Także ja zaraz będę musiała dokończyć sobie makijaż drugiego oka, bo czuję się co najmniej dziwnie, a za chwilę będę musiała wychodzić. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę.
Dajcie znać, jakie jeszcze macie pomysły, czy tam właściwie co byście chcieli zobaczyć w filmikach, jakie ewentualnie właśnie takie może krok po kroku, jak coś robić. Ja cały czas będę po prostu przypominać albo co jakiś czas, że to jest jakby moja propozycja, moja gdzieś tam wersja, wizja, coś, co sobie wypracowałam poprzez jakieś tam lata malowania się amatorskiego. Cały czas to będę podkreślać. Natomiast chętnie Wam coś podpowiem, doradzę, jeśli tylko będę wiedziała. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i Facebooka, linki na dole w opisie wraz z linkami do tych kosmetyków, których dzisiaj tutaj użyłam. I do zobaczenia w kolejnym filmiku i jeśli nie subskrybujecie, to tam jest taki czerwony przycisk i zachęcam serdecznie. Do zobaczenia, cześć!